E, cześć, witajcie. Dlaczego to jest taka miniatura, jak to jest... Dobra, myślałam, że dziesięć sekund. Potem e, czytam komentarze z moich odcinków. Tu coś jest. Nie, tu nic nie ma. Na kilka nawet odpowiedziałem. Jak macie do mnie jakieś zapytania biznesowe, wysyłajcie mi od pod adres Nataniel Mackiewicz dwa gmail kropka com małpa gmail. Tutaj jakieś komentarze są, czy nie? O, tutaj chyba tak. Tak, mamy tutaj siedem tych, bo właśnie pamiętam to. Przed chwilą na, na ten komentarz odpowiedziałam kilka razy. E, tutaj użytkownik X M A T X trzy dwa jeden Legnica it, którego pozdrawiam, mi napisał takie tu rzeczy. E, tutaj jeszcze, co to jest? Co tu jeszcze? Suchary. W ogóle patrzcie na to. Patrzcie na to, to jest w ogóle śmieszny odcinek. Zobaczcie.
Wiekowy Gary jest stary, Tomasz jest w lesie, a jęczący Natan ciągle jęczy, Alice biega po całym Newbury, pan White nie przestaje sprzątać, nieszczęsny Tadeusz ciągle lata, doktor Druel eksperymentuje, Mama Li śpiewa kołysanki, pan Nips nie przestaje być pluszowy, Samuel Mason ciągle strzela, Anomolo ma pięćdziesiąt par rąk, Tragiko powoduje hałas w wesołym miasteczku.
O, słyszycie? Tomasz Dziki jest w lesie, jęczący Natan ciągle jęczy, Alice biega po całym Newbury, pan White nie przestaje sprzątać, nieszczęsny Tadeusz ciągle lata, doktor Druel eksperymentuje, Mamali śpiewa kołysanki, pan Nips nie przestaje być pluszowy, Samuel Mason ciągle strzela, Anomolo ma pięćdziesiąt par rąk, Tragiko powoduje chaos w całym wesołym miasteczku. A Bawa oszołomił Jacka.
A Baba oszołomił Jacka.
Kch, Boże, jakie to śmieszne. E, czy mamy tu jeszcze... Tak się przyjrzę. Nie, nie mamy. Dobra. Cześć.